To, co widzisz teraz na ekranie, a to jest wycinek z mojego poprzedniego filmu, w którym mówiłem o moim shorcie właśnie w okolicy dwudziestu ośmiu i pół tysiąca dolarów. Jak to się sprawdziło? Od tamtego czasu, jak widać, mieliśmy do czynienia ze spadkami, a mój short, którego zleceniami dzieliłem się na moim Telegramie, jest aktualnie prawie dwadzieścia pięć procent na plus. A to wszystko dzieje się w październiku, który historycznie był rzeczywiście wzrostowy, był wręcz bardzo dobry dla Bitcoina. A w ankiecie, którą wrzuciłem na Twittera, również prawie połowa osób biorących udział była przekonana, że będą wzrosty. A oznacza to, że większość osób po prostu jest stratna lub ma do czynienia z mniejszymi zyskami. A na moim Telegramie jesteśmy jednak w nieco innej sytuacji. Przypominam, że Telegram jest w pełni darmowy, link do niego znajdziesz poniżej pod tym filmem i w przypiętym komentarzu. A w międzyczasie wleciały jeszcze dwa zyskowne skalpy, łącznie na jakieś paręnaście procent oraz jeden stratny. Wszystko transparentnie opisane, a w dzisiejszych czasach myślę, że o coś takiego jest trudno. Zatem teraz skupmy się na tym, który scenariusz ma większe prawdopodobieństwo wystąpienia w niedalekiej przyszłości od teraz. Czy spadki będą kontynuowane, czy jednak wsparcie, na którym aktualnie stoimy, pozwoli na odbicie. Zatem przejdźmy sobie teraz na Hyblock, mapę likwidacji i widzimy, że tutaj nad nami buduje się ciekawa pula płynności, z którą wcześniej nie mieliśmy tutaj do czynienia i najprawdopodobniej bierze się ona ze spóźnialskich shortów. Jednak długo nie trzeba się wpatrywać, aby widzieć, że po prostu na niższych poziomach jest więcej płynności do zgarnięcia, czyli to, na co market makerzy polują. Raz jeszcze na moim Telegramie opisałem rozkład jazdy na dwa konkretne scenariusze, a jeden z nich bierze pod uwagę podbitkę właśnie w te tutaj rejony wraz z konkretnymi poziomami, w których bym powiększył swojego shorta, jeśli taka odbitka miałaby się pojawić przed dalszymi wzrostami właśnie na poziomy poniżej dwudziestu sześciu tysięcy dolarów i jeszcze niżej. A zwiększając lookback na trzy miesiące, to raz jeszcze tutaj widzimy, że market makerzy mają większą incentywę, żeby ściągać wykres w dół. A w dzisiejszym materiale ciężko byłoby nie poruszyć aktualnej sytuacji w Izraelu, więc spójrzmy sobie na fajną grafikę opublikowaną przez Milesa Deutschera na Twitterze, obrazującą nam, jak różnego rodzaju aktywa się zachowywały dookoła tego typu geopolitycznych oraz militarnych wydarzeń. Tak upraszczając, bo jednak tych sytuacji trochę było, to naturalnie pierwsze tygodnie, pierwsze miesiące były najgorsze, jednak w perspektywie paru kolejnych miesięcy to już rzeczywiście te aktywa dosyć żwawo odbijały. Oczywiście z różnymi wyjątkami. Mówię tutaj o takiej uproszczonej wersji. A teraz przejdźmy do kryptowalut. Jak one zachowywały się w obliczu podobnych wydarzeń. Tak więc tutaj sytuacja wbrew pozorom wygląda dosyć dobrze. W okolicach konfliktu Rosji z Ukrainą to Bitcoin się konsolidował, jednak z czasem odbił dosyć żwawo w porównaniu do innych aktywów z tradycyjnych rynków. Tak więc patrząc na tą grafikę, to wniosek, jaki możemy wyciągnąć, jest taki, że ludzie coraz bardziej postrzegają Bitcoina nie jako ryzykowne aktywo, a przynajmniej w jakimś tam stopniu jako oderwanie się od przeróżnych sankcji nakładanych na przykład na Rosję. W tym okresie mogliśmy doświadczyć wielu sytuacji, w których właśnie Rosjanie przenosili swoje majątki właśnie w kryptowaluty. W tamtym okresie banki były zamykane, depozyty były blokowane i tak dalej, i tak dalej. Czyli wszystko to, czemu kryptowaluty przeczą. W aktualnej sytuacji, no to pomimo tego, że temat Ukrainy i Rosji ucichł, no to jednak nadal tam jest konflikt. A teraz do całej tutaj mieszanki doszła jeszcze sytuacja z Izraelem. A to mi się wydaje, że może być kolejny argument, który może, ale nie musi pociągnąć Bitcoina w krótkim terminie. I w obliczu tych potencjalnych spadków, to w materiale, w którym mówiłem o ostrożności związanej z altcoinami w aktualnym momencie na rynku, to tam zdarzały się jakieś prześmiewcze komentarze, ale jednak sprawa altcoinów ma się tak, a nie inaczej. Ja z altów wychodziłem na przestrzeni ostatnich tygodni, o czym zresztą informowałem tutaj na kanale. Zatem w temacie altcoinów również teraz poruszymy parę bardzo ważnych kwestii. Po pierwsze, to osoby widzące krew na altcoinach w aktualnym momencie w cyklu powinno przyjść do głowy jedno potężne słowo, jakim jest akumulacja. To, co widzisz tutaj, to są najbardziej stratne altcoiny w ciągu ostatnich siedmiu dni, a są to naprawdę bardzo dobre projekty o mocarnych fundamentach, które z pewnością jeszcze się obronią na przestrzeni ostatnich lat. Dlatego ja na Telegramie również dzielę się altcoinami, które ja będę akumulował lub już akumuluję. Tak jak nazwa tej sekcji mówi, kryptowaluty na hodl. To są kryptowaluty, które ja kupię i będę miał w nie wylane na przestrzeni kolejnych miesięcy i prawdopodobnie roku, półtorej roku, może dwa lata nawet. A co więcej, to właśnie na przestrzeni następnych miesięcy może pojawić się ogrom okazji, które okażą się tymi najbardziej owocnymi w rozgrzanej, prawdopodobnie nadchodzącej hossie. Dlatego projekty startujące na uznanych już launchpadach myślę, że warto przynajmniej obczaić, zwrócić uwagę na to, co tutaj się dzieje, jakie projekty powstają. E, teraz jesteśmy na DAO Maker i tutaj widać, że niedługo będzie jakiś projekt. DAO Maker jest to jeden z najbardziej znanych launchpadów razem z Seedify. Są to launchpady, które zrodziły jeden z największych projektów poprzedniej hossy. Dlatego to, co się tutaj pojawi, jest moim zdaniem zdecydowanie warte uwagi. Jeśli chodzi o aktualne projekty, na które ja poluję, oprócz tego na DAO Maker, to jest to token giełdy Phemex. I co ciekawe, to są już ostatnie chwile, aby załapać się na właśnie token Phemex za dosłownie prawie darmo. Ja sam osobiście klikam, żeby się załapać na te tokeny, już trochę się ich uzbierało, a w tym filmie, który teraz tutaj widzisz, jest wszystko opisane krok po kroku, jak na nie się załapać, a chyba nie muszę Wam przedstawiać potencjału, jaki drzemie w tokenach uznanych giełd, a Phemex właśnie taką jest i oni właśnie dopiero teraz, przypominam, że w aktualnym miejscu w cyklu, w jakim się znajdujemy, zdecydowali się wystartować z własną kryptowalutą. No i tak jak mówiłem, patrząc po kapitalizacjach podobnych projektów, no to po prostu warto się interesować. A w temacie zgarnięcia jeszcze większej ilości tokenów Phemex, to aktualnie robiąc depozyt na Phemex, dostajesz z powrotem dwadzieścia procent cashbacku, ale tylko dla posiadaczy Phemex Soul Pass, które jest nieodłącznym elementem załapania się na tokeny Phemex.
A w listopadzie, czyli w miesiącu już za dwa tygodnie, będą kolejne mechanizmy, w których będzie można otrzymywać tokeny Phemex i domyślam się, że to będzie dostępne tylko dla osób posiadających Phemex Soul Pass N F T, o czym już wspomniałem. A dwudziestego dziewiątego listopada zaczną się dystrybucje tokenów, zatem odpowiednie upozycjonowanie się na otrzymanie tych tokenów i to będzie w sytuacji, w której prawdopodobnie większość ryzyka będziemy mieć już za nami, to zdecydowanie kreuje się tutaj bardzo ciekawa okazja, okazja, na której ja zamierzam sobie zarobić. A idąc dalej, to z dobrych wiadomości J P Morgan, jeden z największych banków na całym świecie, prowadził platformę opartą na blockchainie o nazwie T C N, czyli Tokenized Collateral Network. Rozwinęli ją samodzielnie i użyli po raz pierwszy z BlackRockiem. Ten system ma ułatwiać korzystanie z tradycyjnych aktywów jako zabezpieczenie, czyli właśnie collateral. A czego się dowiemy niżej, to że w ich pierwszym interesie zamienili udziały funduszu na tokeny i przekazali je Barclays, bankowi, jako zabezpieczenie dla transakcji. Zatem fundamentalnie to rynek ten idzie do przodu, co zaraz zresztą jeszcze bardziej poszerzę, ale warto w tym temacie sobie przypomnieć, kiedy konkretnie C E O BlackRock wypowiadał się bardzo pozytywnie na temat Bitcoina, porównywał do złota i w ogóle same pozytywy mówił w publicznej telewizji. A było to w okolicach szczytu. Tak więc tego typu wiadomości, przypominam raz jeszcze, w aktualnym momencie w cyklu, w jakim się znajdujemy, są częścią czegoś większego. A teraz, gdy widzimy, że za kulisami sprawy mają się dobrze, są rozwijane platformy do tokenizacji, czyli temat, w który BlackRock bardzo wierzy, to w dłuższym terminie po prostu widać większe prawdopodobieństwo, że rynek ten idzie w dobrym kierunku. Aktualnie, w krótkim terminie, to tak jak mówiłem, z mojej kryształowej kuli nie wróżę nic dobrego. W temacie poszerzania horyzontów przez aktualne projekty oraz rozwijające się platformy, to w ostatnim czasie Arbitrum w swoim DAO, zdecentralizowanej organizacji, zamierza przeznaczyć około czterdzieści milionów dolarów w postaci grantów dla różnego rodzaju protokołów, które rozwijają się właśnie w ekosystemie Arbitrum. Tak więc nawet jeśli cena tego nie odwzorowuje na chwilę obecną, Arbitrum nadal znajduje się w bardzo pozytywnej sytuacji. I dobrze widzieć, że w obliczu aktualnych klimatów panujących na rynku, to oni nadal stawiają na rozwój, bo tak naprawdę to rozwijanie się w takich cięższych warunkach daje ogromną przewagę na chwalenie się swoim progresem, jego odpowiednie promowanie w bardziej sprzyjającym rynku. A na koniec to powiem, że w ostatnim czasie testowałem funkcję giveaway na Bybit, w którym mogę po prostu dzielić się jakimiś tam funduszami między osobami już zarejestrowanymi z linku, który znajdziesz poniżej pod tym filmem. Ja planuję więcej takich giveawayów, to był jedyny pierwszy taki testowy, a giveawaye te na sto procent już teraz mówię, że będę je wrzucał na moją grupę, zatem zarejestruj się na giełdzie Bybit, dostaniesz dostęp do grupy na Telegramie. Link, tak jak mówiłem, znajdziesz poniżej w opisie i tym tak naprawdę prostym, darmowym sposobem uzyskasz sobie ekspozycję na wygrywanie setek dolarów za samą obecność tutaj na grupie.
I to by było na tyle na dzisiaj. Zostawię Was jeszcze z rozkminką na koniec. Mianowicie warto sobie spojrzeć, kto w ostatnim czasie, kto w ostatnich tygodniach dzielił się jakimiś byczymi prognozami, a kto rzeczywiście dzielił się fajnymi, zyskownymi okazjami na tym rynku, bo tak naprawdę po to tutaj jesteśmy, żeby wspólnie sobie zarobić. Nawet pomimo tego, że rynek to jest taka gra jeden na jednego, no to tak nie musi być. Mamy dostęp do potężnych narzędzi, którymi zresztą również dzielę się na moim Telegramie, które dają nam ogromną przewagę nad większością, a większość z tego co już wiemy traci. A na Telegramie i tutaj na YouTubie, tak jak sam zresztą widziałeś, ja dzielę się konkretnymi okazjami, aby nieco uskubać z tego rynku. Dlatego myślę, że warto zainwestować dosłownie jedną sekundę Twojego czasu, aby kliknąć subskrybuj i być na bieżąco, bo jak sam widzisz, po prostu się opłaca. Tak więc do zobaczenia, trzymajcie się i widzimy się w kolejnym materiale. Cześć!